Buongiorno, bentornati sul mio canale e benvenuti alla lezione del corso Język włoski krok po kroku. Witam serdecznie i dziękuję bardzo, że uczycie się ze mną języka włoskiego. Z tej strony Agnieszka Kasprzycka z LALALINGUA. Oggi vi invito alla lezione dedicata al lavoro. Dzisiejsza lekcja będzie poświęcona pracy. Cerchiamo di rispondere alla domanda com'è il lavoro? I postaramy się odpowiedzieć na pytanie, jaka jest praca. Com'è oppure come può essere, oppure come deve o come dovrebbe essere il lavoro. Jaka może być, a może jaka mogłaby, bądź jaka powinna być praca. Na poprzednich lekcjach poznaliśmy nazwy zawodów, le professioni, więc jeżeli nie byłeś obecny na lekcji poprzedniej, czterdziestej dziewiątej i pięćdziesiątej, to serdecznie Cię zapraszam, ponieważ podczas lekcji czterdziestej dziewiątej poznaliśmy liczne nazwy zawodów, le professioni. Podczas lekcji pięćdziesiątej poznaliśmy natomiast posti di lavoro, posti di lavoro, czyli miejsca pracy, dove lavorano, dove possono lavorare diverse persone. Czyli nazwy zawodów i miejsca pracy poznaliśmy na poprzednich lekcjach i odpowiedzieliśmy sobie na pytanie che lavoro fai? Na które to pytanie możemy odpowiedzieć faccio l'insegnante oppure sono insegnante. Zadaliśmy sobie pytanie dove lavori oppure dove lavora il cuoco? Gdzie pracujesz? Gdzie pracuje kucharz? E per esempio lui lavora al ristorante. No i kucharz pracuje w restauracji. A dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie com'è il lavoro, jaka jest praca, czyli poznamy teraz przymiotniki odnoszące się do pracy, które pozwolą nam opisać naszą pracę, czy naszą pracę, którą wykonujemy, czy naszą pracę marzeń. Więc poznamy liczne przymiotniki. Allora, cominciamo. No więc zaczynajmy. Po pierwsze, chciałabym Was uczulić na to, że il lavoro, czyli praca, jest rzeczownikiem rodzaju męskiego w języku włoskim, a w języku polskim praca jest rodzaju żeńskiego. Więc my, mówiąc po polsku, używamy przymiotników rodzaju żeńskiego. Praca jest lekka, ciężka, interesująca, stresująca. A po włosku są to przymiotniki rodzaju męskiego, dlatego że il lavoro jest właśnie rodzaju męskiego. Tak więc dzisiejsze przymiotniki, które poznamy, podaję Wam w rodzaju męskim. Raz, że jest to forma po prostu podstawowa, więc tak jest najlepiej uczyć się przymiotników. A dwa, że akurat właśnie do pracy, do rzeczownika il lavoro będą nam potrzebne przymiotniki rodzaju męskiego. E, e come possiamo dire? Allora, il lavoro è, czyli praca jest, il lavoro può essere, praca może być, ale tutaj moglibyśmy też powiedzieć il lavoro deve essere, musi być, o potrebbe essere, mogłaby być, oppure dovrebbe essere, powinna być, czyli używając czasowników w trybie condizionale, który również poznawaliśmy razem na naszym kursie, więc jak ktoś nie był, zapraszam do lekcji a propos condizionale, czyli trybu przypuszczającego. Ale wracając do il lavoro, com'è o come può essere il lavoro? Oto no, kilka przymiotników, które mogą nam opisać pracę. Allora, facile, łatwe, difficile, trudny. Przy okazji, przy nauce przymiotników bardzo dobrym sposobem jest, który Wam serdecznie polecam, uczenie się przymiotników na zasadzie przeciwieństw, jeżeli jest to tylko oczywiście możliwe. Uczymy się przeciw-, prze-, przymiotników przeciwieństwami. Facile, difficile. Bo raz, że do różnych rzeczy mamy, na różne rzeczy mamy różny punkt widzenia, więc, e, czasami będziemy potrzebowali tego pozytywnego czy tego negatywnego przymiotnika. Na pewne, e, aspekty możemy spojrzeć z różnych punktów widzenia, więc przydadzą nam się na pewno przymiotniki. W ten sposób wzbogacamy też nasze słownictwo. Facile, difficile. Leggero, lekki, pesante, ciężki. Leggero, pesante. Interessante, interesujący, noioso, nudny. Interessante, noioso.
Rilassante, relaksujący. Faticoso, stancante, męczący. Rilassante, faticoso, stancante. Remunerativo, dochodowy. Ben pagato, dobrze płatny. Mal pagato, słabo, źle płatny. Remunerativo, ben pagato, mal pagato. Precario, tymczasowy. Stabile, stały. Tu też możemy dopisać sobie fisso jako stały. Stagionale, sezonowy. Precario, stabile, stagionale. Legale, legalny. Nero, na czarno. Legale, nero. Ricercato, poszukiwany. Autonomo, niezależny. Giornaliero, dzienny, w dzień. Notturno, nocny, w nocy. Giornaliero, notturno. Appagante, satysfakcjonujący. Deprimente, przygnębiający. Appagante, deprimente. Monotono, monotonny. Impegnativo, angażujący. Stressante, stresujący. Utile, potrzebny. Inutile, niepotrzebny, zbędny. Utile, inutile. Allora, com'è il tuo lavoro? Jaka jest twoja praca? Com'è il tuo lavoro dei sogni? Jaka jest twoja praca marzeń? E come deve essere il lavoro perché ti piaccia? Jaka musi być praca, żeby ci się podobała? E il nostro compito di oggi è di scrivere sotto nei commenti le risposte alle domande. Naszym dzisiejszym zadaniem jest napisać odpowiedzi w komentarzach pod lekcją, odpowiedzi na te pytania. Com'è il tuo lavoro?
Com'è il tuo lavoro dei sogni? Come deve essere il lavoro perché ti piaccia? Nie wiem, czy wykorzystałam wszystkie przymiotniki. Może przychodzi ci do głowy jakiś inny przymiotnik. Napisz to w komentarzu, proszę. A teraz kilka przydatnych wyrażeń właśnie w związku z e, pieniędzmi, ponieważ pracując zarabiamy pieniądze. Jest kilka idiomów ciekawych, które chciałam Wam koniecznie pokazać. Essere ricco sfondato, być bardzo bogatym. Ricco, przymiotnik ricco, to jest oczywiście bogaty. Ricco sfondato, bardzo bogaty, bez dna. Il signore Bianchi è ricco sfondato, viaggia molto e parte sempre in aereo. Czyli pan Bianchi jest bardzo bogaty, dużo podróżuje i zawsze podróżuje, wyjeżdża samolotem. Przeciwieństwem essere ricco sfondato jest essere al verde, być bez grosza. Essere al verde. Oczywiście verde to wiemy, że to jest zielony. Sono al verde. Non posso uscire con voi al ristorante. Jestem bez grosza. Nie mogę z wami wyjść do restauracji. I buttare il denaro, oppure buttare i soldi, czyli marnotrawić pieniądze. Czasownik buttare, rzucać, wyrzucać. Buttare i soldi. Mio figlio butta i soldi, li spende per tutto quello che vuole. Non sa risparmiare i soldi. Czyli mój syn marnotrawi pieniądze, wydaje je na wszystko, co chce. Nie umie oszczędzać. Essere ricco sfondato, essere al verde e buttare il denaro oppure buttare i soldi. Mam nadzieję, że to są ciekawe dla Was wyrażenia. Spróbujcie ich użyć w zdaniach, pod lekcją, w komentarzach. E per oggi è già tutto, grazie per la lezione. A dzisiaj to już wszystko. W międzyczasie zapraszam Was na stronę w w w kropka lalalingua kropka p l, gdzie znajdziecie efekty mojej pracy, czyli zeszyty ćwiczeń, które możecie zakupić w wersji P D F dotyczące właśnie języka włoskiego, więc jak chcecie sobie go trenować, ćwiczyć, to serdecznie zapraszam do korzystania z moich materiałów. Na tej stronie w zakładce YouTube znajdziecie odnośnik do lekcji naszego kursu właśnie Język włoski krok po kroku, do czego serdecznie za-, zapraszam i zachęcam.
A jeżeli nie lubicie robić notatek, no to ja robię je za Was. Znajdziecie tam też notatki do lekcji naszego kursu. Per oggi è già tutto. Grazie per la vostra attenzione, per la vostra presenza e arrivederci alla prossima lezione. Ciao ciao!